Cześć, witam wszystkich, jestem Spiegol i zapraszam na kolejny odcinek serii Serwer Spiegola, gdzie gramy wspólnie porządną ekipą. Jest już prawie czterdzieści osób z tego co pamiętam, natomiast na chwilę obecną trójka osób na serwerze. Dzisiaj zajmiemy się kilkoma różnymi rzeczami, troszkę rozwojem, troszkę pierwszymi zakupami pod działkę, e, troszkę być może się tutaj rozbudujemy, bo mam plan na pierwsze, e, że tak powiem, pomieszczenie mieszkalne w tym drzewie ogromnym. Także troszkę się rozbudujemy, ale zanim to, to mam pewną niespodziankę, bo jest na, na serwerze Franek, który ma dzisiaj urodziny i przygotowałem dla niego mały, wyjątkowy prezent. I przy okazji Franek się pyta, jak tu się zdobywa pieniądze, więc też pewnie mu to pokażę, ale najpierw zaczniemy od urodzin. No dobra, to idziemy. Franka tepnąłem do siebie, przygotowałem dla niego wyjątkowy prezent na urodziny i właśnie mu to wręczymy. Tutaj jest prezent, a tu jest kot. Uuu, trzeba by go było oswoić, ale najpierw prezent. Tu jest prezent dla Franka. Trzeba mu napisać sto lat. To dla ciebie. Shulker box wyjątkowy, no bo na razie nie ma netheru, nie ma endu, ale na urodziny, na urodziny e, postanowiłem dać Frankowi taki właśnie prezent, więc on sobie to zbierze, a ja może znajdę tego kota za chwilę. No dobra, żeby zdobyć kota potrzebujemy parę rybek, więc musimy je tutaj upolować na szybcika. Wędki jeszcze nie mam, więc pozostaje mi o machanie mieczem pod wodą, słuchajcie. O, jak szybko wodę tracimy, kurczę, trzeba będzie naprawdę wyposażyć się już niedługo w enchanty. Myślę, że tutaj na serwerze będziemy mieli troszkę większe tempo, że tak powiem, jeśli chodzi o rozwój, czyli bardziej będziemy szli do celu, do przejścia, że tak powiem, Minecrafta. Oczywiście wspólnie fajnie będziemy sobie grali na serwerze, ale też, żeby ta gra była przyjemnością, trzeba będzie naprawdę e, przyspieszyć tempo. No dobra, znalazłem kota, ale słuchajcie, to nie będzie łatwe na pewno w tej wysokiej trawie go dorwać, to pewnie będzie męczarnia. No ale będziemy próbować, słuchajcie. O właśnie, i teraz zanim ja go kliknę tutaj, to będzie naprawdę męczarnia. Także wybaczcie, nie będę męczył was tym widokiem. Spróbuję to zrobić i wrócę, jak tylko złapię kota. No i mamy to, słuchajcie. Dwie rybki wystarczyły. Ja zebrałem dwadzieścia rybek, a wystarczy, wystarczyły dwie rybki, ale mamy już pierwszego przyjaciela. Mamy, mamy kota. Także jest git. Chociaż nie powiem, była to męczarnia tutaj w tej trawie. Niestety naprawdę to była męczarnia.
W sumie to nie pierwszy przyjaciel, tylko drugi, aczkolwiek mój pierwszy, no bo ten jest Szymka i to on go oswoił, ja go nie mogę ruszyć. Natomiast tutaj kotek już jest ze mną i co? Nie wiem, nie mam jeszcze name tagów, będzie trzeba kupić name tagi i wtedy go sobie nazwiemy, ale na to już mam pomysł, o którym mówiłem. Jest też ze mną Mieszko, tutaj e, gdzieś się do mnie teleportował i być może trochę mi pomoże, nie wiem, zobaczymy, jeszcze nie wiem, do czego teraz będę dążył, zaraz wymyślimy, co dalej robimy. No i dobra, też jednym z priorytetów będzie to, żebyśmy zrobili szybko enchanting, więc chłopaki tutaj mi pomagają, oczywiście ogarniają farmy, ale też już mamy krówki ściągnięte, żeby jak najszybciej mieć skórę, biblioteczki i to trzeba robić. Trzeba też na pewno zebrać tą trzcinę, która jest na brzegu i posadzić ją z powrotem, więc chłopaki jak znajdą wolną chwilę, to za chwilę zbiorą trzcinę i posieją ją także, żeby, żebyśmy mogli no, jak najszybciej dojść do enchantingu, bo będzie nam mocno potrzebny, żeby się szybko po prostu uzbroić. Natomiast tutaj w tym drzewie robimy zejście do kopalni, więc, więc tutaj e, zrobimy sobie jakieś wejście, a w tym drzewie będziemy robić sobie domek. Póki co nic tutaj wielkiego nie ma. Pierwsza dziura, ale będziemy tutaj kopać sobie właśnie w tym drzewie. Tutaj widzę, że mam jakąś wiadomość. Wiesz, Spiegol, można byłoby w przyszłości zrobić jakąś dobrą, ogólnie dostępną ekspiarkę, bo jak każdy na swojej działce zacznie stawiać jakieś kloce pod niebem, a zacznie, to taka piękna mapa się zepsuje estetycznie. Jasne, że tak. Możemy zrobić e, wspólny projekt i zrobimy razem po prostu ekspiarkę. Jest parę osób, chociaż nie jakieś zatrzęsienie akurat, ale ja często nagrywam o takich porach, że ciężko, ciężko o większą liczbę osób. Natomiast położymy się spać i zajmiemy się na początek tym drzewem. Słuchajcie, ok, wystarczyły dwie osoby, tak jak widzicie, tym drzewem. Co tutaj będę chciał zrobić? Na pewno tam zasadziłem drzewa, zobaczcie, tuż na końcu mojej granicy jest świerkowe i dębowe drzewa. Szymon z Oskarem ich będę prosił, żeby od razu je ścieli, bo będę potrzebował i dębowe, i świerkowe drewno, więc żeby tam te drzewa ściąć, Szymi tam gdzie patrzę właśnie, te drzewa, oj, <laughs> to chyba nie ja, co? Chyba spadł. Żeby te drzewa ściąć i te dębowe wszystkie, i te świerkowe całe, w miarę możliwości w to samo miejsce zasadzić nowe, żebyśmy mogli żebyśmy mogli budować. Natomiast co do tego mieszkania w drzewie, słuchajcie, ma to wyglądać tak, że będą to nieregularne kształty, czyli to nie będzie jakiś prostokąt, to nie będzie jakaś jedna powierzchnia, tylko będzie to nieregularne. Tak jakbyśmy po prostu w środku drzewa wyżłobili takie pomieszczenie mieszkalne. Także tutaj wykroję troszeczkę, zrobimy póki co pierwszą komnatę, niedużą, niedużą, ale taką, żebyśmy już coś widzieli. Być może zrobimy nawet jakieś okno. Zobaczę, co tutaj można zrobić. Czy gdzieś się przebijemy na przykład tutaj? Jeszcze nie, ale może zaraz tam się przebijemy. Jakieś małe okno, ale taka pierwsza nieregularna komnata nam tutaj wystarczy. O proszę, i tu byśmy mogli zrobić sobie jakieś pierwsze okno. A może lepiej byłoby je zrobić, słuchajcie, tutaj. Tutaj sobie zrobić jakoś tak, o, typowo na narożniku, albo nawet tu dodać ścianę, żeby to okno było wewnątrz. Zaraz sobie zobaczymy, tylko przygotuję pierwszą komnatę. No i dobra, zobaczcie, mamy tutaj wyżłobioną pierwszą komnatę. Zastanawiałem się, czy zrobić jakieś dwie mniejsze, ale stwierdziłem, że zrobimy tutaj lepiej jedną dużą na samym dole, żeby później móc piąć się do góry, zrobić jakieś schody tutaj, wejść do góry i, i w ten sposób e, podziałać, nie? Natomiast teraz co dalej? Co z podłogą? Chciałbym zrobić troszkę takiego myku, żeby tu mi się przyda sporo takich bloków pełnych akacjowego drewna, żeby zrobić tutaj przy ścianach tak jakby troszkę drewno wchodziło po prostu, troszkę drewno wchodziło nam w podłogę, że no jasne, rzeźbiliśmy w drewnie, ale mimo wszystko jednak trochę go tutaj zostało, nie? Więc w ten sposób sobie porobimy dookoła, natomiast podłogę zaczniemy robić chyba z dębowego już po prostu tutaj drewna i tak samo myślę, hmm, myślę właśnie jak tu zrobić okna, czy okna też nie zrobić dębowych. Czekajcie, tu sobie zrobimy w ten sposób już i postawimy na chwilę to. I teraz tak, a ciekawe jakby wyglądały okna z dębowych furtek, słuchajcie. Dobra, najpierw zrobimy sobie drewna więcej i teraz zobaczymy. Nawet można by to było otwierać, słuchajcie, a spróbuję. Pach i pach. Hmm. Jakoś super pięknie to nie wygląda. Nie, nie wygląda to, nie podoba mi się. Spróbujemy zrobić bardziej może z zapadni, słuchajcie, może z zapadni wtedy. Tak, żeby sobie popróbować, jak to może wyglądać. I wtedy Byśmy mogli to otwierać w ten sposób, tylko znowu czy to będzie dobrze wyglądało jako tako. No, myślę, że tak, chyba że nawet byśmy zrobili to powiedzmy wklęsłe, czyli w drugą stronę. O, kogoś tu słyszę, jest Szymek, cześć Szymek, cześć. Coś tam pewnie dla mnie ma, bo miał pościnać drewno. Tak jest. O, i pięknie, bardzo dużo świerkowego przyda nam się zaraz na umeblowanie. O, jeszcze więcej. No to poszalał Szymon. O, ale jesteśmy wyposażeni elegancko. Pamiętaj, żeby później te drzewo zasadzić. Trzy sikiery zużyłeś. No tak, jak używamy kamiennych, to, to bardzo powoli. Chyba że na razie je zostaw, niech sobie tam wisi, a mógłbyś znaleźć trochę żelaza, słuchaj, to wtedy byśmy mogli e, mieć lepsze sikiery, no i szybciej nam wtedy pójdzie praca po prostu. O, i okna zrobimy być może sobie wklęsłe w ten sposób. W ten sposób, o, dobra. Od razu zrobimy sobie coś, co tu mnie wkurza, czyli weźmiemy sobie, tu zrobimy podejście, powiedzmy, że też jest tu wbite w drewno, w drzewo i my sobie zrobimy tutaj podejście właśnie tak, jak będzie podłoga, czyli można powiedzieć, że taki tarasik sobie tutaj zrobimy w ten sposób. Okej. Po żelazo trzeba iść, a nie się kitrać za drzwiami, słuchaj. <laughs> Widzę cię. E, wszedłeś pewnie przez okno, co? No dobra. Okej, taki tarasik zrobimy sobie wejście do naszego domku. I oczywiście dodamy tutaj schody, no bo musimy jakoś wchodzić sobie tutaj bez skakania. Więc zrobimy schody i na pewno zrobimy jakieś świerkowe e, dodatki, czyli ogrodzenia, wejście, balustrada, coś w ten deseń. Ok, zobaczymy, czy to nam wystarczy, bo byśmy zrobili tak, słuchajcie, tutaj trzy na wejście w ten sposób, tutaj po prostu balustradę w ten sposób. Ok. Ok, no i takie proste wejście, słuchajcie, proste wejście. Być może jeszcze zrobimy daszek, na pewno drzwi akacjowe zastąpimy dębowymi i tutaj też w ten sposób. A właśnie, ja zrobiłem tutaj bloki, a przecież mógłbym w ten <laughs> sposób zrobić. Okej, Szymi widzę tutaj psikusy robi. Mógłbym w ten sposób zrobić i zwykłe. E, no dobra, i tu trzeba nam dębowych drzwi i też zrobimy sobie na pewno dębową podłogę, a może świerkowe drzwi z tego tytułu. Może świerkowe drzwi, żeby pasowało do balustrady i dodatków. Słuchajcie, może tak sobie zrobimy.
Świerkowe. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak to będzie się zgrywało z akacją. W ten sposób. Są drzwi. Szymek, ale nie psoć się, proszę. Dawaj te płotki z powrotem i, yy, i, i, i śmigaj po żelazo, bo będziemy potrzebować. Będziemy potrzebować. Dobra, w ten sposób, a podłogę, tak jak powiedziałem, zmienimy sobie tutaj, gdzie nie będzie drewna. Zrobimy sobie najzwyczajniej w świecie dębową, jasno-dębową. W ten sposób. Żeby zużyć mniej drewna, to użyjemy sobie płytek i podłoga będzie jasno-dębowa tutaj u nas. I oczywiście standardowo, żeby robić troszkę struktury, no to będzie trzeba robić troszkę pomieszanego z blokami i je po prostu okorować. Także robię okna, podłogę, drzwi i robimy wnętrze. Póki co detalami się nie zajmuję, zostawiam sobie to naprawdę w takim stanie surowym, dopiero się wprowadziliśmy, jest początek. Środek wygląda w ten sposób, postanowiłem zostawić tu jeszcze trochę akacjowego drewna i właśnie tak jak Wam pokazywałem, zrobić to z dębowej mieszanki, jasno-dębowej. I też stwierdziłem, że dobrze będzie jednak zrobić to troszkę wyższe, czyli na cztery klatki, ale też nie wszędzie, bo pozostawiałem tak, żeby to wyglądało jak naturalnie wyrzeźbione w drewnie. Więc jedyne, co nam teraz pozostaje, to przenieść tutaj parę rzeczy, bo na pewno będę chciał, e, tam się wprowadzić, po prostu najzwyczajniej w świecie się wprowadzić. No i zrobić tak, żebyśmy troszkę się tam, e, pomieścili, że tak powiem, razem, e, i wprowadzili tam. Widzę, że Mieszko chce się do nas, e, teleportować, więc mu to umożliwimy. Coś nie tak wpisałem. A, T P accept. Dobra. Literówka za literówką, ale zrobimy. I teraz tak, zabieram te trzy łóżka. Zabieram te trzy łóżka, bo wprowadzimy je tam. Będziemy potrzebowali tam pieca. Musimy sobie chwilowo tutaj zostawić. Co jest? Coś nie tak wpisałem znowu? Okej. Powinno pójść. O, ziemniaki. No dobra, <laughs> ziemniaki. Szymek musiał przepalać ziemniaki, więc je tutaj zostawimy. Mm. No i na razie bardzo prost, proste wnętrze na pewno zrobimy i po prostu skrzynię, tak żebyśmy mogli zacząć się tam wprowadzać najzwyczajniej w świecie. Trzy łóżka, więc musimy gdzieś udostępnić. Jedno przydałoby się pokolorować, słuchajcie, jeszcze tak, żeby każdy wiedział, które jest kogo. Moje jest pomarańczowe.
Moje jest pomarańczowe, a dwa białe są chłopaków, Szymona i Oskara. I teraz patrzę, czy mam tutaj coś. O, Spiegol Szymi pół serca, czyli tepnął się do mnie, bo szuka żelaza w kopalniach, więc coś tam nie tak. Czarne może byśmy zrobili, bo chyba miałem atrament, słuchajcie, gdzieś tak jest, miałem atrament. Coś mnie tutaj uderzyło. A tu też zaraz wam pokażę, zaraz pójdziemy na spawn pohandlować troszkę, ale to za chwilę, słuchajcie. Zrobimy sobie czarne i będą trzy łóżka, czarne, pomarańczowe i e, białe. I każdy będzie miał swoje. Szymona myślę, że może być czarne, ale to już chłopaki się podzielą. E, moje będzie pomarańczowe i chyba wszystkie zrobimy tutaj, słuchajcie, tak żebyśmy spali z jednej strony. W ten sposób zrobimy sobie łóżka, moje jest pomarańczowe. I, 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 i zrobimy sobie tutaj podstawowe rzeczy, podstawowe rzeczy, czyli jakieś piece, czyli crafting, e, podstawowe meble. Parę rzeczy wstawię, no i oczywiście skrzynki porobimy też, żeby mieć co chować i pokażę wam co i jak w spawnie. O, o tu od Mieszka mamy prezent, dzięki wielkie. Mamy sadzonkę akacji, chociaż akacji my tu mamy dużo. E, będziemy musieli poszukać jeszcze innego drewna. No nic, robię szybko wnętrze i zaraz lecimy dalej. I domek wstępnie gotowy, domek wstępnie gotowy. Yy, parę rzeczy tylko dołożyłem, drobnych. W środku też jeszcze nie zrobiłem tego w pełni, bo na razie nie mam surowców. Najzwyczajniej w świecie nie mam surowców, więc zrobiłem po prostu podstawowe stacje robocze. Zrobiłem parę półek, dużo skrzyń i beczek, żeby mieć gdzie chować. Chłopaki tutaj od razu za mną i Mieszko i Szymon się znaleźli. Wrócili z kopalni właśnie w międzyczasie i mamy też żelazo do przetopienia, więc bardzo fajnie, bo będziemy mogli robić kolejne rzeczy. Niech to się tutaj przepala, a ja teraz po zbudowaniu tej pierwszej naszej kwatery, tutaj e, miejsca do spania i do przechowywania rzeczy, małe mieszkanko w drzewie, to teraz zajmiemy się spawnem i pójdziemy razem na spawn, pokażę wam, co my tam możemy zrobić, jak handlować na przykład, co z tego mieć takiego, jak zapracować sobie na działkę. Tu mam działkę, chyba Szymon włożył swoją, no bo my używamy wspólnie jednej działki. Póki co biorę to wszystko, nie pamiętam, co tam dokładnie będzie nam potrzebne. Eee, Co nam będzie potrzebne, kości wezmę więcej też. Mm.
A weźmiemy trochę marchewek właśnie na sprzedaż, może i ziemniaków trochę na sprzedaż, bo chyba można jako farmer je sprzedawać. Eee, słodkie jagody chyba nie, ale i tak zostawimy, bo będziemy chcieli je po prostu wyprzedać. Co ciekawe, możemy zrobić jeszcze coś takiego, nie tylko na spawnie, ale wpisać na przykład rynek, pomoc sobie zobaczymy, żebyście też widzieli. Wpisujemy rynek i zobaczcie, wpisuję rynek sprzedaj i cena, czyli mam teraz bambus i na przykład mogę sprzedać rynek sprzedaj i cena wpisać dziesięć. Hmm, niech będzie dziesięć, stack bambusów. I ok. Spiegol sprzedaje sześćdziesiąt cztery bambusów za dziesięć. No i teraz możemy sobie rynek otworzyć w ogóle, nawet zdalnie, z daleka i zobaczyć wszystkie aukcje. Tutaj coś już ludzie sprzedają, a ja wystawiłem właśnie swój bambus za dziesięć. Mm, całkiem spoko. Ok, myślę, że niech ta cena zostanie. <laughs> Spiegol Szymi zakupił właśnie bambus za sześćdziesiąt cztery. Nieładnie, gdzie on jest. Gdzie on jest? No dobra, kupił mój bambus, dał mi zarobić dziesięć. Niepotrzebnie zupełnie, bo stracił dziesięć. No ale trudno, to chciałem wam po prostu pokazać. Później wystawimy jeszcze dla graczy. I teraz tak, my możemy sobie ładnie przenosić się do spawnu z każdego dowolnego miejsca, więc jak ktoś utknie na serwerze gdzieś, u kogoś na działce, wpadnie do jakąś dziurę, to może albo home, albo, e, albo spawn się przenieść po prostu, nie? O, i Spiegol Szymi teraz też wystawia, czyli kupił i wystawia tak samo. I teraz my szukamy, gdzie my możemy sprzedać to. Sklepy są zrobione w namiotach. Wszystko możemy sprzedać w namiotach i możemy sprzedać sześćdziesiąt cztery wełny za pięć. Tak jest. I to od razu, jak widzicie po prawej stronie, e, przybywa do mojego konta, więc tu wełnę sobie sprzedałem i nie wiem, czy to też będziemy mogli sprzedać. Gdzieś są. Są ziemniaki i marchewki. No i elegancko. I możemy sobie sprzedać i troszkę zarobić. Nie są to jakieś wielkie pieniądze, ale przypominam, zarabiamy, zarabiamy, żeby kupić sobie fajne rzeczy, na przykład taki jak diamentowy żywy hełm, czyli dosta-, dodaje dwa serca. O, przespali się, bardzo dobrze. Albo na przykład Arde przygotował niesamowitą rzecz i na to to będę chciał zebrać chyba w pierwszej kolejności. Zrobił tutaj takiego pajączka i z pajączkiem też można handlować. Zobaczcie, za diament i dziewięć węgla można kupić coś, czego napisu nie widzę, bo pewnie jest czarny. Kupujemy, robimy z hełm też, kupujemy kask i kask możemy ze złotą marchewką zamienić na hełm górnika. Hełm górnika ma niezniszczalność pięć, przyspieszenie jeden, więc szybciej będziemy działać i efekt widzenia w ciemności, więc idealny do zwiedzania pod ziemią, a nie jest wcale aż tak trudno go zdobyć. Diament, patyk, węgiel, żelazny hełm, złota marchewka, kilka rzeczy, ale chcemy, żebyście mieli tutaj urozmaiconą grę i fajne rzeczy mieli porobione, nie? Żeby fajne rzeczy były porobione. Natomiast ja tutaj też już mogę zrobić pierwsze kroki, jeśli chodzi o, e, o działkę. Zobaczcie, żywe mięso potrzebuje trzydzieści dwa zgniłego mięsa, więc mogę to już sobie kupić. Dzięki temu mogę kupić trujący ziemniak i żywe mięso, rozkładająca się głowa, więc to mogę kupić. I teraz kość i głowa daje nam ostre nożyce, a ostre nożyce i szesnaście, mm, szesnaście nici daje nam delikatnia, delikatna nić. No i teraz cztery takie nicie muszę uzbierać, żeby zrobić blok jedwabiu, czyli znowu trzeba zebrać zgniłe mięso, znowu ziemniaki, znowu z kości i głowy zrobić nożyce i pójść dalej. No ale w każdym bądź razie pierwszy krok jest już całkiem blisko. Pierwszy krok już jest całkiem blisko, bo za łóżko i enchanting dostaniemy tą małą działkę. Blisko, nie blisko. Trochę trzeba się nachodzić, troszkę trzeba się napracować, żeby to zdobyć. Póki co mm, idziemy w dobrym kierunku, po prostu powiem tyle. Idziemy w dobrym kierunku, ale ja chcę przede wszystkim uzbierać to. Także muszę znaleźć diamenty, węgiel, patyki. Diamenty, węgiel, patyki to przede wszystkim. Yy, i żelazny hełm to już będzie nie problem. Nawet Szymek znalazł nam żelazo i sobie je yy, właśnie będziemy przetapiać. Także tutaj wszystko gra. No i też chcemy zdobywać pieniądze, dlatego farmimy, żeby sprzedawać rzeczy i kupować sobie tutaj, bo na przykład ostrość pięć, niezniszczalność trzy, no to już jest całkiem solidnie, a jeszcze przeciwnik będzie miał spowolnienie, więc ciekawe, ciekawe rzeczy. Jak widzicie, ekonomia jest dosyć rozbudowana i pod działki, i pod zarabianie, i pod handel, i nasz rynek. Naprawdę sporo się tutaj dzieje, a do tego dokładamy ciekawe itemy sprzedawane przez pajączka czy innych naszych tutaj osadników. Jest też u nas handlarz, który dostarczy Wam ozdobnych bloków, ciekawych bloków, tak jak na przykład tutaj zrobimy sobie mini chesty, mini skrzynie, bo będę chciał je dodać u nas w domku, słuchajcie, dodać u nas w domku na półeczki na przykład. E, póki co jest kilka bloków, nie pokazałem w sumie. Póki co jest kilka bloków takich podstawowych, tak jak widzicie, nawet T N T to trochę bardziej rozbudowane, <laughs> ok, ale podstawowych, ale po pierwsze dodamy kolejne i wędrujących handlarzy z takimi i także różnych gdzieś być może na świecie, których można spotkać. Na przykład ja też zostawiam pewne niespodzianki dla se- na serwerze w trudno dostępnych miejscach, gdzie można coś ciekawego znaleźć, ale to już gracze muszą sami odkryć, tego nie pokazuję. I teraz zobaczcie, kolejne, mówiłem o spawnie, ale można jeszcze zrobić home i przenieść się do siebie, do domu. I tu widzę, że się jakiś tłum zrobił. O, cześć, cześć, witam. Malta Koko. Cześć, chyba się jeszcze nie widzieliśmy, pierwszy raz się chyba widzimy. Co tutaj? Popatrzcie. Nie wchodzić, tu Spiegol Szymi buduje niespodziankę. Mm, nie wchodzimy tam, skoro Szymi prosi, to nie wchodzimy. To będzie e, dopiero w kolejnym odcinku. Niech on skończy sobie spokojnie, niech sobie coś buduje i w kolejnym odcinku pokażemy, co to takiego jest. Natomiast my jeszcze właśnie przeniesiemy się do domu. Ja tutaj sobie ustawię mm, set home. Zmienię, żeby już pojawiać się tutaj, w naszym domku, nie? Żeby tutaj się bezpiecznie pojawiać, jak będę chciał się teleportować. No i teraz kupiliśmy tą skrzynkę i dzięki tej skrzynce możemy, hmm, tylko teraz tak, musimy to dobrze zrobić, słuchajcie, żeby, żeby ona była obrócona, bo one są obrócone w dobrą stronę, więc stawiamy tutaj sobie taką małą skrzynkę. Pach, jako urozmaicenie dodatek. Zastanawiam się, chociaż nie, tu koło łóżka nie będziemy ustawiać. Może byśmy ustawili gdzieś, hmm, gdzieś tutaj i ona sobie może stać wtedy pod skosem, a jedną sobie zostawimy w naszych skarbach. Słuchajcie, jedną zostawimy sobie w naszych skarbach. No i dobra, będziemy kończyć odcinek, więc jest z nami Mieszko, znajdę jeszcze Szymka i myślę, że tym razem w trójkę sobie zakończymy odcinek, żeby się z wami pożegnać. Także Szymi musi zejść z drzewa, jest, schodzi, ale idziemy do domku, chodźcie, bo zaczynaliśmy w domku, więc skończymy sobie w domku, albo przed domkiem, albo w domku. Bądźmy w domku i tutaj sobie skończymy. Ja ustawię się z tej strony, chłopaki za mną i wspólnie zakończymy ten odcinek. Dzięki, że byliście ze mną. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę, subskrybować ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i oczywiście komentować, żebyśmy mogli sobie wspólnie porozmawiać. To tyle na dzisiaj. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!